No i zrobili my larmo i butel, zrobili my larmo w spisie powszechnym. Spotykamy się z tego względu. Chciałem serdecznie podziękować tym wszystkim osobom, obywatelom Polski, którzy nie bali się zadeklarować śląską tożsamość w spisie powszechnym. Wiemy, że było to prawie 600 tysięcy osób, prawie pół miliona osób zadeklarowało, że używa języka śląskiego w swoim domu. My jesteśmy Ślązakami, jesteśmy u siebie, godōmy po śląsku i chcemy, żeby w końcu państwo polskie uznało nas za mniejszość etniczną i uznało śląski język za język regionalny. Uznaliśmy także, że nasza formuła się nie wyczerpała w związku z tym, że spis powszechny, wyniki spisu powszechnego są już znane, tylko że będziemy dalej ze sobą współpracować w luźnej formule, niepolitycznej, ale będziemy współpracować w trzech punktach. Po pierwsze, uznania języka śląskiego za język regionalny. Wiemy dobrze, że ta ustawa autorstwa Moniki Rosy jest w sejmowej zamrażarce. Będziemy ją oczywiście wspierać i to jest jeden z takich trzech punktów, które nas łączą. Drugi punkt, uznanie Ślązaków i Ślązaczek za mniejszość etniczną. I trzecia rzecz, o którą będziemy wspólnie walczyć, to jest edukacja regionalna szeroko pojęta.
Klub Lewicy łącznie z posłanką Moniką Rosą złoży ustawę o mniejszości etnicznej, o śląskiej mniejszości etnicznej, o dopisaniu naszej śląskiej mniejszości etnicznej do ustawy o mniejszościach etnicznych funkcjonującej w Polsce, ponieważ te 600 tysięcy osób zasługuje na to, żeby być zauważonymi. Na kolejnym posiedzeniu Sejmu jeszcze w tej kadencji będzie ta ustawa złożona. Będziemy lobbować za tym, żeby ona była jak najszybciej poddana pod debatę publiczną w Sejmie, po to, żeby rząd Prawa i Sprawiedliwości mógł się odnieść do tego, jak traktuje i jaki ma stosunek do tej ogromnej grupy osób, która zamieszkuje teren Polski.
Żyjemy w wielokulturowej Europie. Niewątpliwie kultura i język śląski są jego integralną i niezwykle ważną częścią. My, obywatele Rzeczypospolitej, deklarujący narodowość śląską, chcemy, aby w końcu to państwo nas dostrzegło. To już trzeci spis powszechny, w którym okazuje się, że Ślązacy są najliczniejszą mniejszością na terytorium Rzeczypospolitej. A skoro nasze państwo uznaje mniejszości narodowe i mniejszości etnicznej, chcemy dziś zadać głośno pytanie, dlaczego nie uznaje Ślązaków i dlaczego nie uznaje języka, którym w relacjach prywatnych posługuje się prawie pół miliona jego obywateli.